Witejcie, moi roztōmili. Musza tu gibko, krōciutki filmik ô tym, co wczora mi sie przitrefiyło. Widzicie, byłech wczora u golacza. Potym we wieczōr poszli my do tyjatru z mojōm, ôblyk żech sie w ancug, moja w klajd i poszli my do tyjatru na Heksy z Hołdy. Je to richtig gryfnŏ sztuka, napisanŏ w literackim jynzyku ślōnskim i to wierszym. Sztuka tak richtig do pełnoletnich, bo bajtle tam niy miajōm czego szukać, za dużo podtekstōw tego damsko-mynskich. No i dużo takich aluzyji do ślōnskości, ślōnskich ausdrukōw. No i do, powiedzmy sie, miasta Ruda Ślōnska, bo i tam je Halymba, i Godula, i Ôrzegōw, i Fryncita powiōnzanŏ, no i pokŏzane take, no, bardzo fajne spojrzynie na Ślōnzŏkōw, zresztōm napisanŏ przez Ślōnzŏka i po ślōnsku zagranŏ przez chyba tyż Ślōnzŏkōw, aktorōw, bo niy było tam słychać, żeby to byli tacy, co sie naumieli po ślōnsku, ino tacy, co chyba poradzōm po ślōnsku. Mōm takõ nadzieja, bo tyż tam żech niy sprawdzoł, ale zachyncōm. Heksy z Hołdy. Fto może i znŏ ślōnski jynzyk, to niych idzie, bo jak po ślōnsku niy poradzi, niy forszteluje, co po ślōnsku je gŏdane, no to szkoda pijyndzy. Ale dlŏ Ślōnzŏkōw to je richtig gryfnŏ rzecz. No tōż, ôstōńcie do juzaś, rōbcie mi tam łapka w gōra, udostympnijcie to, kaj sie dŏ, coby to jak nojwiyncyj Ślōnzŏkōw ôbejrzało i poszli na te sztuki. A powiym wōm, że tych ślōnskich tyjatrōw po ślōnsku je corŏz to wiyncyj i corŏz to wiyncyj sie dzieje w jynzyku ślōnskim. I ôby tak dalij. Powiym tak. Na poczōntku tego wieku, kej sie zaczōn bawić we ślōnskość, to niykerzy mi gŏdali: „Niy ma cie gańba gŏdać po ślōnsku”. A mie nigdy niy było gańba gŏdać po ślōnsku. I zdŏ mi sie, że terŏz corŏz to wiyncyj ludzi na Ślōnsku, Ślōnzŏkōw poradzi, gŏdŏ i bydzie uczyć swojich bajtli po ślōnsku. Czy sie to kōmuś podobŏ, czy niy. Czy to sie podobŏ Polŏkōm, czy to sie podobŏ Niymcōm, mōmy to kajś. No to do juzaś. Z Pōnbōczkiym.